Pa param pam pam, pa pa param pam pam. Gdzie jest ten statek? No gdzie? Czy długo będę jeszcze go szukała? Nareszcie! Jeśli chodzi o papugi, to jestem nie do zastąpienia. Mogę latać godzinami bez chwili wytchnienia. Wiem wszystko, więc każdy zrozumie, że niemądry hunter złapać mnie nie umie. O! Wreszcie cię znalazłam!
Cicho, nie wrzeszcz tak, bo nas usłyszą.
Potrzebujemy cię, tylko ty możesz nam pomóc. Podły, okrutny i zły Hunter znów zaczął porywać zwierzęta! Hunter ma swoich pomocników. Aby dotrzeć do niego, będziesz musiał najpierw zająć się nimi.
Nie widzisz, papugo, że i ja potrzebuję pomocy?
Hmm, niech pomyślę.
Hej, gdzie lecisz?
Udało się! Jestem wspaniała! Statek zaraz dopłynie. Aby iść do przodu, użyj przycisku w kierunku. Aby skoczyć, naciśnij przycisk akcji. Dukaty wskażą ci drogę. Do zobaczenia!
Witajcie, drodzy widzowie. Tak, dzisiaj gram w Kangurka Kao. No, możecie się domyślić, że to znowu ja, e, EnterMan. Tak, widzieliście już wstęp, teraz musimy tam uwolnić zwierzęta, pokonać złego huntera i takie tam. Gramy w rundę drugą. No dobrze, dobrze. I idziemy na górę. Okej. No ale naprawdę, grałem już kilka razy w tą grę i jest bardzo fajna. Tak więc serdecznie Was zapraszam do oglądania tego odcinka i bawcie się dobrze. No to zaczynamy. Okej.
Pomóż mi.
Pomocy!
To pewnie ten zły Hunter.
Zaraz go zaatakuję. Co to dla mnie? Też mi osiłek. Wpuść mnie, ty opasły gamoniu!
Zjeżdżaj, papugo! Gdzie lezie? Ma kasę? Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
Oż ty!
Kao, nareszcie! Hunter szykuje właśnie kolejny transport zwierząt. Musisz go powstrzymać! Jedyna szansa na ratunek to dostać się na statek i uwolnić biedne zwierzaki. Potrzebujesz trzech tysięcy dukatów, aby przekupić bosmana, który wpuści cię do portu.
O Boże!
Idź najpierw porozmawiaj z Bobrem. Zabierze cię do swego lasu, gdzie na pewno znajdziesz dukaty. Możesz się rozglądać, naciskając przycisk rozglądania się.
Tak, możesz się rozglądać naciskając przycisk rozglądania się, no co ty nie powiesz. No dobrze, to jest chyba ten bubr. Ale jeszcze trochę może tutaj się rozejrzyjmy, o co tu chodzi, co tutaj mamy. To tu, tutaj jest ten bosman. Wpuść mnie!
Gdzie lezie? Ma kasę?
No, trudno.
Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
Dobrze, to może wezmę to coś, cokolwiek to jest. Znaczy, ja już grałem kilka razy w tą grę. No, no ale jeszcze jej nie przeszedłem. Nawet jak grałem sam. Czasami też grałem z moją koleżanką Kasią, co to też nagrywamy filmiki z Super Dwójki na naszym drugim koncie. Też zapraszam do oglądania Super Dwójki. No i oczywiście mnie. Ale skoro e, mamy Super Dwójkę, no i ja mam swoje konto, no to może moja koleżanka też będzie miała. Ale na razie zajmijmy się kangurkiem Kao. O, w beczkach są ukrywane te dukaty. Jakieś diamenciki. Wow. Nie! Dobra. Dobra, już idę do tego bobra. Tego wezmę. Dobrze.
Witaj, Kao, właśnie na ciebie czekałem.
Witaj.
Cześć, Bobrze!
Naprawdę?
Psst, musimy być ostrożni, ktoś może nas obserwować.
Spałeś. A, okej.
W naszym bobrowym lesie żyło się dostatnio i zgodnie. Pewnego dnia zjawił się w nim Hunter. Przekupił naszego chciwego szamana, który teraz jest po jego stronie.
O matko. Szamana? O, szaman to mój najlepszy przyjaciel.
Wraz ze swymi pomocnikami zmuszają naszych braci do niewolniczej pracy.
Szkoda, że musiałem go zabić.
Mam nadzieję, że zdołasz nam pomóc, a las będzie znów szczęśliwą krainą.
A nadal mam jego numer telefonu.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Dobrze zatem, czy chcesz wejść do lasu?
No jasne, dawaj. Pierwszy poziom, las. O, niedźwiedź, od tego też muszę wziąć numer telefonu. Bobrowy las. E, halo? A, okej. Idziemy, idziemy, idziemy. A. Ej, to nie było tu coś? Nie, tylko drzwi. Cześć, Bobrze.
Witaj, Kao. Mam dla ciebie pierwsze zadanie.
Dawaj.
Odszukaj mojego przyjaciela, który nauczy cię rzucać szyszkami.
Super!
Rzucać szyszkami.
Gdzie mogę go znaleźć?
Rozejrzyj się za moją chatą. W dzbanach i skrzyniach poukrywane są dukaty. Naciśnij przycisk ataku, aby je rozbić. Naciskając przycisk ataku możesz również atakować wrogów.
No okej. Samą. Mówi samo za siebie, przycisk ataku. Wezmę ci trochę porozwalam tych beczek, zrobię ci tu mały porządek. Tu diamenciki. Wezmę sobie te skrzynki. Nie obrazisz się chyba, bo w sumie niepotrzebne ci. Trochę ci potłuczę porcelany. I idziemy za tą twoją chatę. Pamiętam, że tu będzie bomba, dobra. No, jak ja nie lubię tych bomb. Nie, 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 nie. Wow.
Cześć, Kao!
Cześć.
Podnieś szyszkę i rzuć nią, naciskając przycisk rzutu. Im dłużej przytrzymasz przycisk, tym dalej szyszka poleci.
Rzuć nią, przyciskając przycisk rzutu. Spoko. Dobrze, że nie, ce nie trzeba tak celnie celować.
Nie, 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 nie. Już tam widzę checkpoint.
Brawo! Potrafisz już rzucać szyszkami. Na drugim brzegu leży dzwoneczek.
No to coś tam.
Zabierz go, aby w razie niepowodzenia rozpocząć przygodę od tego miejsca.
A, czyli nie mylę się, to jest checkpoint. Mam nadzieję, że to nie ta trująca woda. Nie, ale mam długą szyję. Żyrafą jesteśmy. Dobrze. Idziemy po tych e, deskach, czy czymś tam, do dzwoneczka. Jedziemy beczką, hurra! Bum!
Witaj, Kao. Znalazłeś mnie.
A ty kim jesteś? Ej, nie leź za mną. Uciekam. Weź mi otwórz tamto. Dzięki.
Musisz się przedostać na drugi brzeg.
Coś.
Pamiętasz, jak nauczyłeś się rzucać szyszką?
Tak, to było kilka minut temu.
Użyj tej umiejętności teraz.
Albo sekund.
Celuj w drzewo, które ścinają bobry. Musisz trafić w drzewo dwa razy.
A, spoko. Tylko zabiorę sobie te doniczki. I bobry uciekają. Checkpoint. I jeszcze raz. O nie, tam będą te pszczoły. Nie lubię tych pszczół. A jeszcze nie bardziej lubię tych, co każą mi do siebie strzelać. Ale to już później będą. Ja, ja bym chciał, żeby z wrogów były tylko te pszczoły. A, dzia, dzia, dzia. No zaraz mnie zabiją. Jest tu coś jeszcze do zebrania? Nie.
Naciśnij zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a potem przycisk toczenia. Tę umiejętność możesz również wykorzystać do ataku. Zapamiętaj, że niektórych wrogów będziesz mógł pokonać tylko w ten sposób.
Tylko w ten sposób. E tam. Odmawiam. Okej. Dobra, weźmy sobie, wskoczmy. I popłyniemy. I bum. Idziemy. Teraz tutaj. Oh my gosh. A więc no o tym mówiła ta żaba. A, wolę tradycyjną metodę shifta. Nie no. Nie znasz litości. Hahaha. Idź sobie. Dziadu jeden. No wreszcie. Bum. Nie. Dobrze. Wreszcie go pokonaliśmy. Weźmiemy sobie tylko to serduszko. O nie, nie lubię.
Aby chwycić się sieci, stań pod nią i naciśnij dwa razy przycisk akcji. Wykonasz podwójny skok, po którym chwycisz się sieci. Teraz wiesz, jak skakać dalej i wyżej.
Okej. Dobra. Okej. A, ty, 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 ty znowu. A, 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 nie, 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 nie. A co? Uuu. Hajs.
Nie mówcie. Dobra, idę, idę, idę. No weź no. Tak. To jest takie głupie. Dobra, unikam ryb. Koniecznie. O, nie, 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 nie. Zła ryba, zła ryba. Dobra, idę. Nie idę, dobra, idę. Okej. Jak szybko poszło. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Teraz już jest ta trująca jakby woda. Wcześniej była tylko... No, tylko taka zwykła woda, z której dało się wyjść. A teraz już nie. A ty... Nie, nie lubię ich. No weźcie no. Weźcie no. Ja was nie lubię. No on mnie bije. No. To jest chore. Wy złe gadziny. Wy kasztany. No wreszcie. O, na szczęście jest serduszko.
Okej, checkpoint. Checkpoint. No, ja za dobry w to nie jestem.
Kao, tutaj, pomocy!
Już lecę.
Kao!
Tak, słucham. Już nic. Dobrze, dobrze. No!
Kao, tutaj, pomocy!
Postaramy się tylko przejść ten jeden, no jakby, poziom.
Kao, tutaj, pomocy! Dziękuję ci, Kao.
Nie ma.
Niedaleko stąd rośnie olbrzymia, zaczarowana roślina.
O nie, nie ona.
Uważaj, kiedy zbliżysz się, roślina zaatakuje. Wciśnij przycisk toczenia, aby przetoczyć się pod nią. Jak będziesz blisko łodygi, zetnij ją swoim silnym ogonem. Przycisk akcji, a następnie przycisk ataku.
Dobra, już tylko pokonamy tą roślinę i już kończę ten odcinek. I normalnie spotykam cię w następnym. No już, już, tnij. Noż ty. Głupia roślina. W sumie roślina. No nie, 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 nie. Ty roślino, ty. Ty mnie nie wkurzaj. Ja zaraz... Okej, wkurzyłem się bardzo. Czyżbym o czymś zapomniał? Tutaj trzeba wskoczyć. Jej. Jak teraz umrę, to ja nie wiem, co sobie zrobię. Umrę.
Idę tutaj, żeby sobie odwrócić kamerkę. I okej. Idę. Dobra. Jeszcze żyję. Tak. Już kończymy ten odcinek na dzisiaj. Zrobiliśmy dzisiaj bardzo dużo, pokonaliśmy wielką roślinę, uwolniliśmy kilka bobrów, nauczyliśmy się rzucać szyszką. Tak. Widzimy się w następnych odcinkach. Wpadajcie, oglądajcie moje filmy i wpadajcie też na kanał Super Dwójki mój i mojej koleżanki. No i na razie, cześć!